Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej części naszego cyklu VTS dla profesjonalistów. W dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak w prosty sposób zmienić sobie w programie diety i ryczałty. I ja jeszcze tylko przypomnę, że od 28 lipca wzrosły stawki diet i ryczałtów. Dieta w podróży krajowej służbowej wynosi obecnie 38 zł, natomiast ryczałt został podwyższony z 45 do 57 zł. I teraz w jaki sposób zmienić sobie te stawki? Wchodzimy w wynagrodzenia, kwoty diet i dodatków i pokazuje się nam lista diet i dodatków, które obecnie obowiązują. My oczywiście możemy sobie te stawki zmienić. I tutaj widzimy takie wyszarzone pole. Oznacza to, że tutaj diety i ryczałty zostały już nadpisane dla firmy. Zmienimy sobie natomiast w takim razie diety i ryczałty dla Belgii. Klikamy nadpisz dla firmy. Wprowadzamy nowe wartości, na przykład kwotę 50 euro, diety, kwota limitu noclegowego, na przykład 170. Zapisujemy. I wartości diet w kraju Belgia dla mojej firmy zostały pomyślnie zapisane. Dziękuję serdecznie.